Siemanko, z tej strony SirMisiek, a ja witam Was w kolejnym filmie z serii Cyberpunk, w którym dowiecie się, jak zdobyć pięć ikonicznych schematów broni. Oczywiście każdą ikoniczną broń można ulepszyć do legendarki i tutaj mamy pierwszą, jest to karabin Buzzsaw i zobaczcie sobie sami, mamy ikoniczny wytwarzanie i mamy właśnie ten karabinek. Wytwórzmy sobie tą wersję, którą zdobyliśmy. Już Wam pokazuję. No i ma ona czterysta dwadzieścia cztery obrażenia na sekundę na czterdziestym pierwszym poziomie. Ale tak jak powiedziałem, e, możemy ją ulepszyć do legendarki, co Wam zresztą pokażę. Pamiętajcie, że Wasza postać musi mieć zdolności techniczne i mistrz nad mistrze, żeby wytwarzać legendarne przedmioty i potrzebujecie do tego komponenty. Jak wejdziecie w wytwarzanie i chcecie to ulepszyć, musicie pamiętać, że potrzebne są komponenty. Jak te komponenty zdobywać, macie też u mnie w filmikach i legendarne, i epickie. Zresztą tutaj wyświetli Wam się karta, e, możecie sprawdzić, jak wytwarzać te komponenty, żeby móc to ulepszać. No i ulepszymy sobie oczywiście do bardzo rzadkiego. No i ten nasz bardzo rzadki, nie będziemy też tutaj za dużo przesadzać, bo go też ulepszymy. Mamy teraz już bardzo rzadki. A my weźmiemy go jeszcze tutaj, ulepszymy na legendarny. Troszeczkę tych komponentów potrzeba, pamiętajcie o tym. No i zobaczcie sobie sami. Mamy legendarny, ikoniczny, czterysta osiemdziesiąt siedem obrażeń na sekundę, czterdzieści dziewięć do sześćdziesięciu obrażeń, bez żadnych modyfikacji, a ma miejsce na lunetę, na modyfikację lufy i cztery miejsca na modyfikacje, które jeszcze bardziej go podrasują. Wygląda bardzo fajnie ten karabin. No i zobaczcie sobie w akcji, jak się sprawdza. Nafaszerujemy troszeczkę tę, tą żywność tutaj. Naprawdę bardzo szybko strzela, bardzo fajnie. Soty nie mają szans. Szybka seria i po oponencie. Gdzie go zdobyć? Gdzie zdobyć ten schemat? Już pokazuję. Mamy tutaj Ripper Doka. Mamy tutaj Pershing Street, Nit Doki.
I w tym właśnie miejscu oczywiście nie obędzie się bez walki. Jak widać, w tym miejscu stoczyliśmy bój, ale zwycięsko wyszliśmy z niego bez szwanku. Także to jest pierwsze miejsce. Kolejny schemat na kolejny karabin. Zobaczcie sobie, znowu jest on ikoniczny. No i zobaczcie sobie, jak ładnie wygląda. Naprawdę fajnie. Wytwarzamy. On już jest bardzo rzadki od razu jak się go wytworzy. Mamy pięćset czterdzieści cztery obrażenia na sekundę, jak jest bardzo rzadki na czterdziestym drugim poziomie. A teraz ulepszmy go sobie do legendarnego. Wytwarzamy legendarka. Jak widzicie, siedemset dziewięćdziesiąt trzy obrażeń na sekundę, dziewięćdziesiąt jeden do stu dwunastu obrażeń. Yy, I mamy tutaj puste miejsce na lunetę, puste miejsce na modyfikację lufy i cztery modyfikacje. Naprawdę nie dość, że wygląda kozacko, to jeszcze pewnie będzie robił robotę. Ten wóz już raczej nada się do kasacji. Ładna seria. Jest moc. A gdzie go znaleźć? Już wam pokazuję. Miejsce bardzo łatwe do znalezienia. Macie West Wind Apartments i tutaj na samym końcu, jak jest droga, jakiś zawijas, budyneczki znajdziecie na pewno. Schemat na snajperkę Breakthrough. E, naprawdę, wierzcie mi, e, jest to chyba jedna z najlepszych, jak nie najlepsza snajperka w grze. E, naprawdę jest super i już sobie ją wytwarzamy, żeby nie być gołosłownym. Wytworzyliśmy bardzo rzadki, ale ulepszymy jeszcze oczywiście, tak jak zawsze, do legendarki.
No i mamy pięćset dwadzieścia dwa obrażenia na sekundę i do tego jeszcze cztery miejsca na modyfikację. Możecie sobie zobaczyć, jak się pięknie prezentuje. No moim zdaniem naprawdę super. No i trzeba by było, jak to snajperka, pokazać ją na jakimś dalszym obiekcie. O, zobaczcie sobie, jak szybko strzela. W innych musimy naprawdę przeładowywać dosyć długo, a tutaj za bardzo nie trzeba się martwić. Zobaczcie sobie, naprawdę szybka sprawa, trzydzieści jeden tysięcy crit. Naprawdę hity z niej wchodzą takie, że urywają głowę po prostu. A gdzie można znaleźć? Już pokazuję. Pies Diner, tutaj macie miejsce rozboju. W tym miejscu takie budyneczki. I właśnie tutaj można ją znaleźć. Czwarty schemat na strzelbę. Powiem wam, że taka strzelba dosyć klasyczna. Nawet ładnie wygląda, trzeba powiedzieć szczerze. Gdzie my ją tu mamy? Gdzie jesteś? O, jest. sześćset szesnaście obrażeń na sekundę. Bardzo rzadki, ikoniczny. Teraz wytworzymy sobie do legendarki. I zobaczcie sami. osiemset osiemdziesiąt pięć obrażeń na sekundę i cztery miejsca na modyfikację. Taka, można powiedzieć, dubeltuwa wuja sama, ale no, mówiąc szczerze, naprawdę nie dość, że kozacko wygląda. Jeszcze zobaczcie sobie przycelowanie. No i nie ma co gadać, ale zmiata wszystko z powierzchni ziemi. Szybko się ładuje. Zobaczcie. Naprawdę coś pięknego. I gdzie to się znajduje, już wam pokazuję. Silk Road West.
Taki wysoki budyneczek. I tutaj mamy już wytworzoną, ikoniczną, legendarną broń. Musicie strzelić tą minę. Tu jest mina, musicie uważać. I tu mamy Shingen Mark. Shingen Mark, legendarny, ikoniczny prototyp. Zobaczcie sobie. dwieście siedemdziesiąt cztery obrażenia na sekundę na czterdziestym drugim poziomie i cztery sloty na modyfikację. Oczywiście legendarny, ikoniczny przedmiot. A jak się z niego strzela, już wam pokazuję. No niestety jego żywot był bardzo krótki. Zobaczcie tą moc. Coś pięknego. A gdzie się to znajduje, to miejsce możecie już kojarzyć. Arasaka Industrial Park. Także Arasaka Industrial Park naprawdę łatwo znaleźć. I też tutaj trochę tych oponentów się czai, ale zobaczcie sobie, że zdejmujemy ich bez najmniejszego problemu. Naprawdę jest moc. Fajnie to wygląda. Siemanko. I tak się robi właśnie porządek na mieście. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z tych broni, które moim zdaniem naprawdę robią robotę, są super i są mega, mega mocne. Naprawdę możecie pozbywać się wrogów bez większego problemu. Jak wytwarzać i jak zdobywać również inne legendarne wyposażenie macie w moich filmach. Dziękuję bardzo za wszystkie łapki w górę. Dzięki za komentarze, które motywują mnie do ciągłego nagrywania. Cieszę się, że mogę dla Was nagrywać te materiały i cieszę się, że tak często subskrybujecie mój kanał. Bardzo, bardzo, bardzo to doceniam i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.